Po dłuższej przerwie kolejny odcinek alfabetu Biblii. Tym razem to litera I, a zajmiemy się taką postacią opisaną w Biblii, Ismaelem. Ismael to pierwszy syn Abrahama, pierwsze dziecię. Pragnienie tego dziecięcia spowodowało, że Abraham rzeczywiście cieszył się z narodzenia Ismaela. Dla Sary na pewno był to trudny moment i trudna historia. Nie ona była matką Ismaela. Ale Abraham miał poczucie spełnienia, zresztą o to prosił. I tak naprawdę tytuł miałby, mógłby brzmieć dzisiaj: gdy bardzo chcesz mieć dziedzica, gdy bardzo chcesz mieć kogoś, kto przejmie twój majątek, będzie zawiadywał twoimi rzeczami i on będzie w przyszłości decydował o tym, co ty dokonałeś w życiu. Ismael jest upragnionym dziedzicem i to wcześniej, zanim się urodził, Abraham z żalem powiedział do Boga: co mi z mojego życia, gdy mój sługa będzie dziedzicem tego wszystkiego, bo któż inny będzie zawiadywał tutaj. A wiemy, że bogactwo Abrahama w tym czasie już było duże i sporo ludzi było jak gdyby zatrudnionych u Abrahama, byli i służyli mu, wiernie służyli. Yy, Ismael, kto to był? Kim on był? I jak toczyło się jego życie? My dowiadujemy się, i to z kart Nowego Testamentu, z listu do Galacjan, gdzie Ismael jest wspomniany, jak również Hagar, że on urodził się z niewolnicy według ciała. Apostoł Paweł pisze, lecz ten, który był z niewolnicy, według ciała się urodził. Izaak się nie urodził według ciała, a jednak jest napisane w tym samym wierszu, że ten, który był z wolnej, urodził się na podstawie obietnicy. I to była ta kolosalna różnica między Ismaelem a Izakiem.
I okazuje się, że to, co wyobrażał sobie Abraham, nie miało możliwości się spełnić. Nie Ismael miał być dziedzicem. Nawet napisane zostało i również w liście do Galacjan, nie będzie bowiem dziedziczył syn niewolnicy z synem wolnej. A więc dziedzictwo Abrahamowe nie polegało na tym, że Ismael miał wszystko otrzymać. Ale o czym tak naprawdę pisze apostoł Paweł po wiekach? I pierwsze pytanie, które warto sobie w tym momencie zadać, gdy rozmawiamy o Ismaelu, yy, jakie wartości zostawisz swoim dzieciom? Co dla nich w ciągu całego życia przygotowujesz? Yy, czym się zajmujesz i co chcesz im dać? I bardzo wielu rodziców pragnie dać przede wszystkim yy, rozwinięty majątek, rozwinięte wiele rzeczy, jak gdyby wynik swojej pracy. Dzisiaj wiemy, że nie tego oczekuje wiele dzieci i wiele ludzi dorastających. Zatem porozmawiajmy o Ismaelu. Burzliwe początki życia Ismaela. Pierwsza ucieczka, prawdopodobnie jej nie pamiętał, bo był małym dziecięciem, kiedy Sara odprawiła Hagar, bo ta ją znieważała. I postawa, postawa Hagar nie była prawidłowa i postawa Sary też nie była prawidłowa. Abraham miał problem. Dlatego, że uległ wcześniej namowom, by tak rozwiązać sprawę swego dziedzica, naraz z tego niebożego planu stał się problem. Ale drugie, to już wtedy wyrzucenie, na pewno Ismael pamiętał. Miał wówczas około czternaście lub piętnaście lat i Sara mówi, nie będzie dziedziczył z moim synem ten chłopak. I Hagar musiała odejść, odprawiona z domu. Przy okazji warto powiedzieć o jednej rzeczy. Wcześniej stało się coś, co Bóg nakazał Abrahamowi. Nakazał obrzezkę. Obrzezka miała być znakiem przymierza. I obrzezany został Abraham i obrzezany został również Ismael. Miał wtedy trzynaście lat.
A więc Ismael był obrzezanym dziecięciem, jak gdyby przynależał do tego rodu, a jednak musiał z matką odejść. I kiedy Hagar błąkała się po pustyni i mówiła, że nie chce widzieć śmierci swego dziecięcia, tego młodego człowieka, zjawił się anioł i zapowiada Hagar ważne rzeczy. Będzie to człowiek dziki, ręka przeciwko wszystkim i przeciwko wszystkiemu, będzie miał wrogów, pobratymców, będzie żył swoim dzikim życiem. I tak się stało. W późniejszym czasie dowiadujemy się, że dorastali na pusty, dorastał na pustyni wraz z Hagar. Ona przyprowadziła mu Egipcjankę za żonę. To wszystko, co wcześniej nim się narodził, zapowiedziane zostało, to się spełniło. A drugie pytanie teraz warto zadać. Czy Bóg zna wszystko o naszym życiu? I tu nie mamy chyba nikt wątpliwości. Tak jak Ismaela zapowiadał, tak się spełniło i stało. I trzecie pytanie. Czy możemy zmienić się z Ismaela w Izaaka? Otóż okazuje się, że apostoł Paweł w liście do Galacjan mówi: Chrystus wyzwolił nas z niewoli. I tylko dzięki Chrystusowi może się zmienić człowiek z Ismaela w Izaaka, by stać się dziećmi obietnicy. I tak pięknie Paweł tam pisze: bracia, staliście się dziećmi obietnicy. A pisze do pogan. Pisze do tych, którzy przyjęli Chrystusa, którzy stali się Bożymi dziećmi. Oni stali się jak gdyby dziećmi, dziećmi Izaaka. A Ismael? Ismael nie zabiegał o nowe błogosławieństwo. Nie zabiegał o nową zmianę. Czytamy, że gdzieś tam u schyłku życia Abrahama miał kontakt z bratem, bo jest napisane, że razem z Izaakiem pochował swego ojca. Dowiadujemy się ciekawą rzecz, że miał dwunastu synów, osiadł na wschód od Egiptu i tam jest zapowiedź, i to się spełniło, że na przekór krewnym tam się osiedlił. Człowiek jak gdyby przekorny, Ismael, który idzie swoimi drogami. A później czytamy w Księdze Mojżeszowej pierwszej, że to Ismaelici kupili Józefa, którego bracia sprzedali, a oni go potem sprzedali Potyfarowi.
Jakżeż to ciekawe, że Józef znalazł się w rękach swoich krewnych, którzy go wiozą do Egiptu. Nie interesowało ich jednak, kto jest, kim jest Józef, dlaczego bracia go sprzedali. Nie interesowało ich jako krewnych, dalekich krewnych, to, że robią biznes na krzywdzie swego krewnego. Żyli tak jak wcześniej ich praojciec Ismael, życiem według ciała. Spełniali uczynki swego ciała. Ich obietnice Boże nie interesowały. Gdy spojrzymy na Ismaela, na jego życiorys, na to, co później jego plemiona robiły, możemy tylko powiedzieć, jak cieleśnie poczęty, tak cielesne było życie i tak cielesne było potem życie jego kolejnych pokoleń. Nieprzypadkowo apostoł Paweł, który o Ismaelu wspomina w liście do Galacjan, trochę dalej, pisze w kolejnym rozdziale o uczynkach ciała i o owocach ducha. Bo uczynki ciała to pierwowzór Ismael. Uczynki ducha to miało być pokolenie Izaaka. Kochani, chciałbym ten przykład Ismaela nam wszystkim zostawić. I jako dziecka, który przysz-, które przyszło na świat, dlatego że tak bardzo pragnęli mieć dziedzica. I niestety nie był on dziedzicem, tak jak sobie rodzice wymarzyli. Nie on miał być dziedzicem według Boga. Ale dziedzictwo Boże to, jak pisze w Nowym Testamencie apostoł Paweł, to nie napój i pokarm. Bo dziedzictwo Boże to przekaz wiary w Boga, życie według wiary i nadziei i postępowanie tak, jak Bóg zaleca i pragnie. I to jest dziedzictwo, które możemy i powinniśmy dać swoim dzieciom. Cokolwiek bowiem przedtem napisano, ku naszemu pouczeniu napisano, abyśmy przez cierpliwość i nadzieję Pism pociechę mieli. I tej pociechy wam życzę. Amen.